Budziłem się. Postanawiałem, że spędzę ten dzień relaksując się, bo należy mi się odpoczynek psychiczny. Po czym sięgałem po telefon, zaczynałem scrollować TikToka, kończyłem bardzo często na pomarańczowej platformie, stymulowałem swój mózg do granic możliwości przez pierwszą godzinę po poranku i kończyło się to dniem pełnym frustracji, agresji i złego samopoczucia. Kiedyś właśnie wyglądały tak moje dnie i poranki w szczególności. Stymulowałem swój mózg bardzo mocno właśnie takimi aplikacjami jak TikTok albo właśnie ta pomarańczowa platforma. Nie rozumiałem wtedy, że to w ogóle nie jest relaks dla umysłu, tylko wręcz przeciwnie, coś bardzo aktywującego, coś przeciwnego dla relaksu. Dokładałem do tego jeszcze granie w gry, słuchanie muzyki, cały czas musiało mnie coś stymulować, ponieważ tak bardzo nie znosiłem nudy. Było to bardzo błędne podejście, które właśnie niszczyło moje zdrowie psychiczne. I dzisiaj w tym filmiku chciałem Cię nauczyć, co to znaczy prawdziwy relaks, jak do tego podejść. Po to, żebyś naprawdę poczuł się lepiej, bo nie chcesz chyba wpadać w jeszcze głębszy dołek, prawda? Stosując radę w tym filmie, spędzisz naprawdę fajny, relaksujący dzień, który bardzo dobrze wpłynie na Twoje zdrowie psychiczne. Ale zanim zacznę, muszę o czymś wspomnieć. Jeżeli jesteś w stanie mi obiecać, że potrafisz korzystać z social media z głową, to zapraszam Cię na mojego Instagrama. Zejdź teraz do opisu, kliknij pierwszy link i tam znajdziesz mój profil. Wstawiam tam codziennie krótkie filmiki i wierzę, że wyciągniesz z nich naprawdę sporo wartości. Lecz jeżeli Instagram to ciężka rzecz do skontrolowania dla Ciebie, odpuść sobie tego followka i zostań przy YouTubie. Tak będzie lepiej. Pierwsza rzecz, której musisz dopilnować, byś zrelaksować się, to wyłączyć telefon. Mówię to jako pierwszą rzecz przed czymkolwiek. Nie da się zrelaksować, zostawiając telefon włączony, z powiadomieniami, z aplikacjami, które Cię tak stymulują, bo to po prostu nie zadziała. Wyłącz ten telefon albo po prostu włącz tryb samolotowy. Upewnij się, że żadne powiadomienia do Ciebie nie dotrą. Najlepiej go wycisz, włącz nie przeszkadzać, żeby tam nic nie dotarło do Ciebie. I przede wszystkim żadnego scrollowania, żadnego Instagramka, żadnego Facebooczka i tak dalej. To wszystko bardzo pobudza Twój mózg. Stresuje go. Dlatego jeżeli chcesz się prawdziwie zrelaksować, musisz ten krok wziąć na poważnie. Żadnego telefonu. Twój mózg Ci za to podziękuje. Druga bardzo ważna sprawa to to, żeby zarezerwować ten czas na relaks. Zauważyłem, że wiele osób po prostu budzi się i mówi, no to ja dziś się zrelaksuję. Jest to słabe podejście, ponieważ bardzo często jest tak, że ten relaks zaburzają jakieś inne rzeczy, o których się po prostu zapomniało. Zaplanuj to tak, żeby nic Ci nie wchodziło w grę. Upewnij się, że nie masz innych planów i wiedz, że nie musisz poświęcać na to całego dnia, tylko wystarczy wolny wieczór albo wolne popołudnie. Poświęć ten czas dla siebie. Poinformuj swoich bliskich, że wtedy i wtedy jesteś niedostępny i tak dalej, tak żeby rzeczywiście Ci nikt tego nie zaburzył. Błagam. Bo wtedy relaks przerodzi się na frustrację, że no, ktoś mi tu przeszkadza, coś się tu zadziało i chuj z moim relaksem, ja jak zwykle nigdy się nie mogę zrelaksować. W żadnym wypadku. Dlatego właśnie tak ważne jest to, żeby ten czas był dla Ciebie zarezerwowany. I trzecia sprawa, o której musisz wiedzieć, nie komplikując tego filmu ani trochę, to to, że musisz się nudzić. Właśnie na tym polega relaks dla mózgu. Takie rzeczy jak czytanie książki, medytacja, spacer w naturze, to są rzeczy nudne, ale za to takie kojące i relaksujące dla Twojej psychiki, że sobie nie zdajesz sprawy. Właśnie tego potrzebuję, żeby się zregenerować, a nie maraton serialu albo filmu, gdzie przez 8 godzin będziesz leżeć na kanapie i przez 8 godzin Twój mózg będzie cały czas aktywny, mimo tego, że Twoje ciało w ogóle się nie rusza. Nie na tym polega relaks. Czym mniej bodźców, tym więcej spokoju. I przede wszystkim unikaj pracy.
Zrób sobie przerwę od tej pracy. Upewnij się, że w trakcie tego zarezerwowanego czasu Twoja praca nie będzie Ci wchodzić w grę. I to tyle. Te trzy punkty to jest klucz do tego, żeby się zrelaksować. Właśnie o to chodzi, żeby relaks nie był zbyt skomplikowany. Mam nadzieję, że dowiozłem Ci to, czego potrzebowałeś, jednocześnie nie komplikując sprawy. Zanim skończymy, chciałem Cię jeszcze zaprosić do mojego programu, w którym personalnie pomogę Ci z Twoim zdrowiem psychicznym. Zjedź teraz do opisu, kliknij pierwszy link i w Linktree kliknij segment Moja personalna pomoc. Znajdziesz tam wszystkie potrzebne szczegóły. To, co musisz wiedzieć na ten moment, to to, że w 2 tygodnie zrobimy ogromny progres z Twoim stanem depresyjnym i poczujesz się dużo, dużo lepiej. Mam nadzieję, że zaczniemy współpracę i co? Nie lekceważ odpoczynku. Odpoczynek jest bardzo ważny, ale musi zostać wykonany poprawnie, żeby odpoczynek rzeczywiście był wypoczynkowy. Jeżeli pominąłem coś ważnego w tym filmie i przychodzą Ci do głowy jakieś pytania, napisz je w komentarzu, odpowiem Ci jak najszybciej. I co? Widzimy się w następnym filmie. Dzięki Ci śliczne za oglądanie.